Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Skończyło się wielkie telewizyjne święto. Wybrzmiały fanfary, przestały grać orkiestry. Znowu jesteśmy normalni.
No, ale już jesteśmy w drugim czterdziestoleciu i dlatego z przyjemnością zapraszamy do obejrzenia naszego programu.
Witam serdecznie w kuchni pełnej niespodzianek. Witam pana Wacława.
Dzień dobry. Co pan taki zdyszany, panie redaktorze?
A bo całą noc pędziłem. Strzeli pan sobie?
A wie pan, że z miłą chęcią.
Co ja widzę? Trup. Panu gratuluję. Państwu dziękuję. Do przysłowiowego zobaczenia. Dzień dobry, panie Henryku.
A, dzień dobry. Witam.
Przepraszam, bo nie zapytałem, panie Henryku. Pan ostatni?
Ostatni.
To ja za panem.
Dobrze.
Zebrałem was tutaj, bo jak dobrze wiecie, nie jestem już człowiekiem bardzo młodym i szukam godnego następcy. Musi to być jednak ktoś, kto potrafi godnie reprezentować rodzinę i umieć przynajmniej część tego, czego ja się przez lata nauczyłem.
Może się mylę, ale postanowiłem spróbować znaleźć następcę wśród was.
Ale po co nam następca, skoro tata jest przecież?
Nie.
Ja nie będę wiecznie.
Nie.
Nie no.
To się tylko tak mówi.
Nie, to
To, to...
Wiem dobrze. Oczywiście mogę jeszcze te czterdzieści parę lat porządzić, ale trzeba przygotować następcę. Gianni, zaczniemy od ciebie. Podejdź. Siądziesz na moim miejscu, wy oceniacie razem ze mną, jak sobie radzi. Siądź, Gianni. Ja tu siądę. Idź tam. Gianni, pokaż mi teraz, jak się zapala cygaro. Wystarczy. Co o tym myślicie?
Nie, świetnie się sprawił.
bardzo dobrze.
Dobrze było.
Przecież to jest imbecile. On nawet nie rozwinął z celofanu tego cygara. Odejdź już, siadaj. <coughs> Anselmo, teraz ty. Na miejsce idź moje. <clears throat> I teraz wyobraź sobie, że stoi przed tobą człowiek, który zdradził. Masz mu przekazać wyrok.
Bardzo mi przykro. No ale jakby, jakby to powiedzieć. Bardzo mi przykro, ale musi... <clears throat> Ba bardzo mi przykro, ale musimy pana zabić.
No i co powiecie teraz?
Nie, to
Bardzo fajnie.
Świetnie, znakomicie.
doskonale.
Przecież on by nawet ryby nie przestraszył tym tonem, tą formą. Zejdź mi z oczu. Synku, idź tam teraz. Pokaż nam wszystkim, jak się składa pocałunek śmierci.
Podobało się wam.
Tak, świetne.
Bardzo.
Jasne.
Znakomicie.
Nie dziwię się.
Fajnie.
Tak się całuję. Nawet nie powiem kogo. I teraz ty, Pietro. Zastosujesz mój słynny strzał spod biurka. Żądam, żebyś utrącił szyjkę tej karawce.
Proszę bardzo.
Świetnie, co? Świetnie.
Postrzelił się.
Zrobiłem ja test. Zabiera się, brudzisz mi wszystko. Zabiera się stąd.
To to...
No.
Mo, mo, może do lekarza niech idzie.
Żadnego lekarza. Draśnięcie. Żaden z was nie przeszedł tego prostego testu. Będę musiał ciągnąć ten wózek sam, ale najpierw wymierzę wam karę. Po pierwsze, całkowicie zmieniam testament. Po drugie, kara fizyczna.
To, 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 to wiedziałem, że to będzie.
Podejdź tu do mnie. Nachyl się. Czołg.
Nie, czołg.
Nie podoba ci się? No to sęczek.
Nie, już niech będzie. Ojej. Dziękuję.
Drugi.
Ja też?
Każdy. Tobie dam w pysk. Ech. Cała maga.
Dobrze, ale już mam karę fizyczną.
Strzelę ci jeszcze w nogę. I ty. Trzy bęcki.
Ale bęcki były w zeszłym tygodniu.
Oj, bo będą cztery. A na koniec przez trzy tygodnie spaghetti bez sosu. Na sucho.
Czy mógłby mi pan fajkę przypalić?
Dlaczego?
Bo to pana proszę.
Chyba że tak.
Szybko idzie, panie Henryku?
No, no szybko, szybko.
Dziękuję, panie Henryku. To znaczy, panie Henryku, długo będziemy czekali?
Nie, normalnie, no. Jak to w życiu, no.
Przestań się wydurniać. Lewa, lewa! Praca nóg. Kontruj go, kontruj go. Tak jest. <laughs>
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry panu.
Dobry. No. Pro.
Siadajcie. Witam was w nowym roku szkolnym. Cieszę się. A ty co?
Ja powtarzam.
Cieszę się, że znowu się spotkaliśmy. Tym bardziej, że... Co teraz mamy?
Wtorek.
Zgłosi się po lekcji.
Nowe wczasy.
Chyba chcesz jeszcze powtarzać. Bardzo wiele spraw w naszym kraju się zmieniło. Słucham.
Czy mogę wyjść do toalety?
Ja go odprowadzę.
Nie, siadaj.
Nie wytrzymam.
Wytrzymasz. Podręczniki, z których uczyli się wasi starsi koledzy, a może i niektórzy powtarzający, nie obowiązują. Należy je wyrzucić i nie korzystać z nich. Pewne sprawy, pewne kwestie nabrały nowego charakteru. Dlatego w tym roku musicie pilnie pracować. Spokój, a może nawet dwa razy pilniej, bo uczymy się wszyscy prawdy. Nie będę tolerował łobuzerki.
Do tego chciałbym dodać, że ci wszyscy, którzy w poprzednich latach mieli piątki, mają je unieważnione i dostaną dwójki. Ci, którzy mieli w poprzednich latach dwójki, mają nadal dwójki. Z matką o siedemnastej w pokoju nauczycielskim. Tak więc będziecie wszystko dokładnie notować, bo teraz zaczęła się naprawdę nowa era. Chcę was widzieć jutro punktualnie o ósmej, wymytych, przygotowanych, z zeszytami podpisanymi, piórami, nie długopisy i zaczniemy zupełnie nowy program. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia panu.
Starczy, starczy, starczy.
Z lewego. Niby szybko idzie, panie Henryku, a my ciągle stoimy.
No, jak to w kolejce. Wie pan.
Rozumiem, panie Henryku.
Witam was. Cieszę się, że jesteście punktualnie. Ty miałaś wczoraj przyjść z matką.
Nie mam matki. Mogę przyjść z córką.
Dobrze. Słucham.
Czy mógłbym wyjść do toalety?
Wczoraj byłeś.
Byłem.
A zresztą ty to możesz iść.
Albo nie, już nie pójdę. O, już nie chcę.
Siadaj. Będziemy prawdopodobnie mieli inspekcję. Chciałbym, żeby to wypadło tak, jak należy. Żeby nie było wstydu przed panami z kuratorium. Więc dzisiaj zrobimy sobie taką wprawkę w nowe czasy. Możecie zadawać pytania, ja wam będę szczerze odpowiadał, żebyśmy wszystkie kwestie mieli omówione, jak przyjdzie pan wizytator.
To już można?
Proszę bardzo, słucham.
Można już? Panie profesorze, jak to było z tymi bandami tuż po wojnie, ale, ale tak naprawdę?
Siadaj. No cóż, bandami? No więc bandy Walczyły z, oddział, z oddziałami, które okazały się bandami. No, bandy były oddziałami naszymi, a bandy, oddziały na, na pasku komunistycznym były bandami. No i wygrały bandy, to znaczy przegrały bandy, a przez długi czas uważano, że wygrały. I później to się trochę zmieniło. Słucham.
A czy mógłby pan nam tak coś poważnie powiedzieć o prezerwatywach?
Prezerwatywa nie jest dobrą rzeczą, bo sobie wyobraź, że ktoś ci nakłada na głowę taki gumowy kapturek, zaciska i ty się dusisz i umierasz. My nie chcemy, żeby nikt umierał. Ale ten kapturek może cię ochronić przed śmiercią, mimo że cię zadusi. Bo wirusy i mikroby, choroby straszne, które wynikają, chro- chroni prezerwatywa. Czyli trzeba używać, uważać ostrożnie bardzo i jest to bardzo ciekawy temat. No.
To ile w takim razie aktualnie w tych czasach wynosi pierwiastek z czterech?
A co to znaczy aktualnie? Dlaczego aktualnie? Pierwiastek z czterech to jest pierwiastek z czterech, prawda?
Ale my mamy książkę z osiemdziesiątego piątego roku, gdzie jest napisane, że to dwa.
No, z osiemdziesiątego piątego to to... Z czterech jest, jest dwa czy sześć, nie wiem, po prostu nie dyskutujmy teraz może. Będzie nowy podręcznik, będziemy wiedzieli, ile jest pierwiastek z czterech. Bardzo proszę nie korzystać ze starych pomocy i ze mną nie dyskutować. Jeżeli macie poważne pytania, to rozmawiajmy poważnie, a nie o pierwiastkach ze starych książek. Do widzenia.
Weź dwie.
Nie, no po co dwie? Jedna wystarczy.
Proszę cię, weź dwie.
Nie, no nie wypijemy przecież dwóch, no.
No nie wypijemy, ale się nie zmarnuje ta druga, nie zepsuje się przecież.
No, no i co będziemy z nią robić, no?
A jak się stłucze jedna?
A dlaczego się ma stłuc akurat?
No różnie w życiu bywa, no. Proszę cię, weź dwie, no. Na moją odpowiedzialność, weź dwie.
Na twoją odpowiedzialność?
Tak.
No dobra. E, poproszę skrzynkę wódki i dwie oranżady.
Gdzie siostra ciachnąłem?
Bardzo proszę.
Przez cały mostek jak ciachnąłem.
Pan Kazimierz.
Aha. No wiem, wiem przecież. Sam go ciąłem. Ile pan, ile pan ma, panie Kazimierzu?
Ja pamiętam.
Czterdzieści pięć, panie doktorze.
To niemożliwe, no się umiera przy czterdziestu pięciu.
Lat.
Aha, lat. No nie, tu jest w porządku, czterdzieści dwa.
Dziękuję.
Panie Kazimierzu, ładnie pan się goi. Operacja przebiegła dobrze. Pięknie. Więc chciałem panu powiedzieć, że to wszystko, co zrobiliśmy dotąd, oczywiście było w ramach ubezpieczenia. No ale chcemy pana zatrzymać tu jeszcze parę dni, bo to niedobrze by było, że pan do domu jechał.
Przepraszam, bo węzełek puścił.
A, dziękuję. Więc y, od tej chwili, no cóż, no zna pan sytuację służby zdrowia. Musimy potraktować pana pobyt u nas komercyjnie, prawda? No, pewne opłaty.
Ależ panie doktorze, przecież pieniądze nie są tu istotne. Najważniejsze jest zdrowie.
Zdrowie przede wszystkim, właśnie. I dlatego siostra Irena będzie przy panu cały czas.
To ja?
Coś panu potrzeba, proszę od razu mówić i...
Jestem do dyspozycji dwadzieścia cztery godziny.
O właśnie.
Dziękuję bardzo.
No, to na...
Bardzo proszę.
No, pan w tym. Siostro, jutro wieczorem wpadnę, dobrze?
Siostro?
Tak, słucham?
Strasznie mogłaby mi siostra zwilżyć wargi, strasznie mi.
Wargi?
Tak.
Proszę bardzo.
Takie suche mam.
Hmm?
Spierzchnięte.
Dwa miliony sześćset.
Dziękuję. Dziękuję, siostro.
Bardzo proszę.
Ach. Ach. Sios, siostro, jest siostra?
Jestem cały czas.
Mogłaby mi siostra poduszkę poprawić.
Ależ oczywiście.
Tak mi niewygodnie jest.
Proszę bardzo. Teraz lepiej.
Tak, dziękuję bardzo.
Trzy miliony czterysta.
Siostro? Sios, siostro?
<laughs> Co tam znowu?
Strasznie mnie swędzi. Pie, ha, pierś.
Ha, trzeba się było umyć.
No bardzo proszę, w drodze wyjątku mogłaby siostra podrapać. Siostro.
O tak, tak. O tak, tak.
Cztery miliony dwieście.
Dziękuję bardzo. Si- siostro, siostro,
Bardzo proszę.
przepraszam, ale noga mnie strasznie, strasznie mi zimno w nogę. To,
Zakryć?
to tak poproszę. To w lewą. O tak, dziękuję bardzo.
Pa, panie Kazimierzu? Panie Kazimierzu, uwięzłam.
Słucham, siostro.
Panie Kazimierzu, proszę podnieść nogę z moich rąk.
Którą siostrą?
Lewą, panie Kazimierzu.
Tu, który, lew.
Panie Kazimierzu, proszę natychmiast.
Tak, proszę bardzo, siostro. Osiem milionów czterysta.
A dużo tam osób przed panem, panie Henryku?
Siedem.
Siedem. Aha. Siedem.
Przyszła pora pożegnań, która zawsze skłania do refleksji. Na przykład o przemijaniu, albo o tym, że o, tu nowa zmarszczka. Ale w sercach młodość.
Przepraszam bardzo.
Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey. Standing across the room, I saw you smile. I said I wanna talk to you for a little while. But before I make my move, my emotion starts running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, yeah. And I've got this to say to you. Yeah. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it, push it, push it some more. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Ooh. So I say to Myself if she loves me or not. But the dread I know that love is his to get. With a little bit of this and a little bit of that. The lyrics goes on the attack. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your eyes. I'm looking in your big brown eyes. Ooh, girl. And I've got this to say to you. Hey, girl, I want to make you sweat. Sweat till you can't sweat no more. And if you cry out, I'm gonna push it some more. Girl, I want to make